Czeka ich niemiła niespodzianka. Ten teleport może nas teleportować w każde miejsce, ale pod jednym warunkiem. W miejscu, gdzie chcemy wylądować, musi być kamień teleportu. Tak się składa, że jeden mam przy sobie. Możemy zrobić tak, że jeden z nas wkradnie się do obozu, położy kamień w bezpiecznym miejscu, a reszta przejdzie sobie bezpiecznie przez teleport. Zrób to, ale co dalej? Co się stanie, jak już wejdziemy do obozu? Będziemy biegać jak idioci, szukając kryształu chaosu. Wcześniej któryś z nas musi zrobić rozeznanie. Oliwier ma rację, musimy najpierw dowiedzieć się, w którym budynku znajduje się kryształ. Moje oczy widzą moc, więc nie będziemy błądzić, jak widzisz, wszystko przemyślałem. A propos, mamy gości. To nieśmiertelni, cholera, nie patyczkują się z nami. W rzeczy samej, przyjacielu, mój szef chce, żebyście zginęli, a ja nie lubię go rozczarowywać. No chyba będziesz musiał. Ha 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 ha, masz jeszcze coś do dodania przed śmiercią? Tak, giń. Oliwier, zaczekaj, oni są bardzo potężni. Mac, zbierz Oliwiera i zajmij się nim.
Tak, udało się. Co jest, poddajesz się? Witajcie panowie w moim świecie. Wykłuję ci te twoje oczy. Uważaj. Jak już mówiłem, wykłuję ci te zasrane oczy. Myślisz, że jesteś szybszy ode mnie? Nie, ale za to sprytniejszy. Cholera, Ktoś ich teleportował. Cholera, w ostatniej chwili. Max, długo już nie pociągnę. O, Oliwier stracił oko chroniąc mnie. Ślepy nie może dowodzić misją. O czym ty mówisz? Posłuchaj mnie, to bardzo ważne. Zrobisz tak.